Słuchać Boga niż ludzi. Tak szczycimy się nieraz różnymi hasłami. Ojczyzna, honor, Bóg. Czy to jeszcze coś znaczy? Czy to jeszcze jest dla nas ważne? Okazuje się, że jakby to zaczęło być ważne, ale chodzi o to, żeby to nie przestało być tak szybko ważne, jak zaczęło być szybko ważne. Bo jeżeli te wartości stracimy, odrzucimy, to co pozostanie? Na czym się oprzemy? Co przekażemy dzieciom, wnukom, następnym pokoleniom? Czym one będą żyły, jeżeli już nam tak trudno żyć? Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Próbujmy. Próbujmy prosić Pana Boga o to, żeby rzeczywiście to nasze spojrzenie na świat zmieniało się, by te wartości nabierały dla nas znaczenia, byśmy nie szargali ich. Ale my, może ja, inny nas niech nie obchodzi. Zaczynajmy od siebie, bo wszystko musi się zaczynać ode mnie. Amen.
Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Bogu Ojcu Wszechmogącemu, przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, przedstawmy nasze ufne prośby. Módlmy się za Kościół Święty, aby nieustannie przypominał o najważniejszych wartościach duchowych w życiu człowieka. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych wszystkich, którzy oddali swoje życie za Ojczyznę, za tych, którzy zginęli w tragicznej katastrofie pod Smoleńskiem, za wszystkich, którzy miłują, miłowali Boga, którzy w honorze służyli Ojczyźnie, aby Bóg za ich miłość do Ojczyzny ziemskiej nagrodził ich chwałą Ojczyzny wiecznej. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich, którzy opłakują śmierć swych bliskich, aby Bóg napełnił ich serca pokojem i udzielił im pociechy. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich chorych i cierpiących, aby Bóg przyszedł im z pomocą przez dobrych ludzi. Ciebie prosimy. Módlmy się i za nas samych, abyśmy trwali w jedności z Chrystusem, który jest naszym Zbawicielem i który każdemu z nas pragnie dać pełnię życia. Ciebie prosimy. Boże nasz Ojcze, przyjmij nasze pokorne modlitwy i spełnij je zgodnie ze swoją wolą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, przyjmij dary Kościoła, a skoro dałeś mu powód do tak wielkiej radości paschalnej, udziel mu także pełnej radości wiecznej przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyściej głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On zniweczył moc grzechu, odnowił całe stworzenie i nam przywrócił utracone życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stoimy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże, uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
My śmierć Twoją, Panie Jezu,
Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Benedyktem, naszym biskupem Henrykiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść